Dzień dobry kochani, witam Was na moim kanale, ja jestem Pola i dzisiaj, tak jak możecie zauważyć po tytule, mamy odcinek, który rok temu naprawdę bardzo Wam się spodobał i jest to odcinek, w którym pokażę Wam, jak wygląda mój typowy dzień w trakcie szkoły. Wiem, że bardzo lubicie takie filmy w tej oto tematyce, oczywiście tematyka back to school powoli powinna się kończyć, bo jednak gdy Wy to widzicie, to jest październik, ale wciąż w moim życiu jednak ta szkoła jest na głównym planie, więc filmy też będą najczęściej powiązane z nią. Więc jeżeli macie jakikolwiek pomysł na odcinek właśnie w takiej tematyce, to piszcie mi w komentarzu. A teraz już tak wracając do rutyny, wracając do głównego wątku w tym filmie, ja, tak jak mogliście zauważyć, wstaję dosyć wcześnie, ale wolę wstawać wcześniej i robić sobie wszystko powoli, niż faktycznie wstać już tak na ostatnią chwilę i śpieszyć się ze wszystkim, bo wtedy po prostu nie jestem w stanie się skupić na czymkolwiek i po prostu o wszystkim zapominam, wszystko robię źle, więc faktycznie wolę sobie wstać wcześniej, wolę, że tak powiem, się pomęczyć wcześniej, ale mieć tą pewność i z tyłu głowy mieć to, że faktycznie wszystko, co zrobiłam, to zrobiłam dobrze i przynajmniej to zrobiłam. Oczywiście rano też wykonuję poranną pielęgnację twarzy, poranną pielęgnację ciała. W tym filmie nie uwzględniłam wieczornej rutyny, więc wyczekujcie tego filmu na moim kanale, bo on na pewno się pojawi. Moja poranna pielęgnacja przed szkołą jest naprawdę bardzo szybka i bardzo taka minimalistyczna. Naprawdę nie lubię strasznie tego uczucia, gdy moczę sobie twarz rano. Nie wiem, czy to jest normalne, ale ja szczerze tego uczucia nienawidzę i faktycznie staram się to robić jak najkrócej, więc ta pielęgnacja naprawdę trwa u mnie malutko czasu. Następnie po wykonaniu pielęgnacji przychodzę do swojego pokoju i biorę się za makijaż. Tutaj jeszcze widzicie, słuchajcie, pielęgnację i fragment śniadania, bo najczęściej śniadanie jem właśnie w trakcie wykonywania makijażu czy tam pielęgnacji. Mój makijaż szkolny naprawdę się różni od takiego mojego standardowego makijażu, który mogliście tak naprawdę zauważyć gdzieś mniej więcej w wakacje. Staram się już, słuchajcie, nie robić takich, wiecie, czarnych kresek. One nie do końca pasują do mojej całej estetyki. Ja mam taką delikatną estetykę, estetyczną estetykę, jakkolwiek to brzmi. Wiecie, staram się, aby wszystko po prostu we mnie było, wiecie, takie delikatne, faktycznie jasne, a ten makijaż nie do końca łączył się z moim stylem ubioru. Także w tym momencie za bardzo nie mam co wam do przekazania. Tak naprawdę robię sobie, powiedzmy, standardowy makijaż, oczywiście konturowanie, róż, korektor, puder i resztę kroków zobaczycie za chwilę, ale tak naprawdę no, jedyne, czym ten makijaż się różni, to tym, że faktycznie tych kresek już nie robię tak jak kiedyś.
Tutorial na mój makijaż też za niedługo wleci na moim kanale. Wiem, że ostatnio bardzo dużo Wam obiecuję odnośnie odcinków, ale uwierzcie mi, że faktycznie te odcinki wlecą na mój kanał. Tutaj też macie taką polecajkę ode mnie, właśnie ta odżywka z Eveline jest perfekcyjna do makijażu. A tutaj już, słuchajcie, mamy efekt końcowy. Tak mniej więcej prezentuje się mój makijaż. Ostatnio też zainwestowałam sobie w taką, powiedzmy, podróbkę Dysona, czyli w suszarkę chyba do włosów, która po prostu je ładnie podkręca. Bardzo mi się podoba efekt po niej. Wiadomo, tutaj jeszcze tak naprawdę tego nie widać, bo po prostu rano mi się tego nie chce za bardzo robić. Ale już przechodzimy do, słuchajcie, outfitów. W szkole stawiam ostatnio zdecydowanie na wygodę i nic innego mnie tak naprawdę nie interesuje. Tak wyglądają najczęściej moje outfity, czyli jasne kolory, najczęściej też są to dresy. Kto by się spodziewał? Tak, moi kochani, ja jestem największą fanką dresów, to mogliście już zauważyć. Następnie gdzieś w okolicach godziny 6:50 wychodzę na pociąg. Pociągiem jadę szybko, bo jadę mniej więcej 10 minut i idę do szkoły. Jeżeli chodzi o mój transport do szkoły, to w zależności od pogody najczęściej chodzę na nogach. Szkołę mam oddaloną jakieś 10, może 15 minut od dworca, więc jest to naprawdę akceptowalna długość spaceru. Jeżeli jest brzydka pogoda, to jeżdżę autobusami, które i tak wożą mnie tyle samo czasu, jest w nich ciasno, więc uwierzcie mi, że po prostu wolę przejść się trochę przez miasto. Póki co jeszcze faktycznie chce mi się to robić, ale to wszystko. Tutaj już widzicie, słuchajcie, fragmenty mojej szkoły. Oczywiście zapraszam Was na nasze Instagramy. No i tak, z racji, że jestem pilną jakże uczennicą, to nie nagrałam Wam za dużo rzeczy w szkole. Tak naprawdę tutaj macie skrót jednej lekcji. Mniej więcej tak wyglądają moje lekcje, jeżeli po prostu jest to pisanie, no nic to nie zaskakuje Was zapewne, ale oczywiście chciałam się z Wami również tym podzielić. Po szkole najczęściej spędzam czas albo właśnie w jakimś parku, albo idę do kawiarni, bo i tak najczęściej na pociąg muszę czekać godzinę, więc faktycznie staram się ten czas wykorzystać jakkolwiek. Film ten nagrywałam Wam w poniedziałek, czyli jest to najlepszy dzień, jeżeli chodzi o moje lekcje. Lekcje skończyłam o godzinie 13:20, więc tak naprawdę praktycznie cały dzień był dopiero przede mną. Po szkole postanowiłam, że przejdę się przez park, jak i też przez centrum miasta. Oczywiście moim celem była kawiarnia. W dzisiejszym dniu chciałam się pouczyć. Najczęściej od razu jednak jadę do domu. Jest to dla mnie najbardziej komfortowe miejsce i tam najlepiej się jednak czuję. Ale postanowiłam, że w tym filmie pokażę Wam coś ciekawszego niż tylko, wiecie, szkołę i dom. Więc tutaj widzicie już mnie w kawiarni. Zamówiłam sobie kawę, aby jakkolwiek po prostu umilić sobie, wiecie, ten proces nauki. Nauka nigdy nie była moją mocną stroną i nigdy tak naprawdę ona za bardzo nie będzie tą moją mocną stroną. To też nie jest droga Tak naprawdę, która się kiedykolwiek ze mną złączy, ale staram się jakkolwiek tę szkołę zdawać, więc liczę na to, że faktycznie moje starania nie poszły na marne. Także tak, naprawdę jest sporo, widzę tutaj przebitek z właśnie nauki, ale wiadomo, o to w tym filmie tak naprawdę chodzi. Znowu Wam tu powiem, ale mam w planach nagrać film, w którym będziemy sobie wspólnie romantyzować naukę, jak i szkołę, więc wyczekujcie, bo mam naprawdę parę fajnych planów na to. Tutaj też widzicie moje notatki, bo wiele z Was się pytało mniej więcej, jak prowadzę zeszyty. Najbardziej zależy mi jednak na przedmiotach maturalnych i na przedmiotach zawodowych, więc tutaj widzicie właśnie, jak tworzę sobie notatkę z przedmiotu zawodowego. Czas w tej kawiarni bardzo, bardzo szybko mi minął i tak naprawdę siedziałam tam z 2 godziny, robiąc praktycznie tylko i wyłącznie notatki, więc nie wiem, czy to jest dobre, bo jednak czas mija mi zdecydowanie w tym oto miejscu zdecydowanie szybciej. Tak, powtarzam się trochę, ale każdy z Was wie doskonale, o co mi chodzi. W momencie, w którym już stwierdziłam, że dobra, zbieram się, miałam też parę telefonów od mamy, więc nastał ten czas, aby wrócić do domu. Zobaczyłam, że jednak trochę jeszcze muszę poczekać na pociąg, więc poszłam, słuchajcie, do Empika. Ja chcę sobie znowu zacząć moją historię z czytaniem, więc jeżeli macie jakieś książki do polecenia, to oczywiście piszcie. Mnie najbardziej interesuje tematyka rozwój osobisty, self-care, więc najchętniej w takie książki chciałabym się zaopatrzyć. Także ja sobie, słuchajcie, trochę pochodziłam, pooglądałam książek, oczywiście tak trochę też na siłę, bo jednak czekałam tylko i wyłącznie na ten pociąg, który już, słuchajcie, za niedługo przyjedzie, więc tak, już wybrałam się, słuchajcie, na peron. I tak to mniej więcej u mnie wygląda. Słuchajcie, po powrocie do domu, pierwsze co, przywitałam się z moim psem i oczywiście zabrałam ją na spacer. To jest rzecz, którą staram się robić codziennie. Uwielbiam chodzić na spacery, w szczególności z moim psem. To jest najlepsza forma relaksu, to jest najlepsza forma mojego odpoczynku. Najlepiej się wtedy na takich spacerach czuję, oczywiście z podkreśleniem z moim psem, bo jednak to jest osóbka, która najbardziej mnie motywuje do wychodzenia z domu. I oczywiście też chciałabym Wam z góry powiedzieć, że nie każdy mój dzień wygląda tak samo. Najczęściej to wygląda w ten sposób, że faktycznie mam tyle nauki, że pierwsze co to wracam do domu i lecę do książek, więc to też musicie zrozumieć, że to jest nie tyle co normalne, ale nie każdy mój dzień wygląda tak samo, więc też przyjmijcie ten filmik troszeczkę z przymrużeniem oka. Ja oczywiście pokazuję Wam w 100% prawdę, pokazuję Wam moje rzeczywiste życie, ale musicie też pamiętać, że faktycznie nie każdy dzień wygląda tak samo, nie w każdym dniu jestem tak samo produktywna, nie w każdym dniu tak bardzo chce mi się cokolwiek robić. Najczęściej też po prostu chcę położyć się w łóżku i pójść spać po szkole, bo jestem normalnym człowiekiem i każdy z nas ma takie same potrzeby. A teraz dziękuję, że byliście i do zobaczenia za tydzień.